Byle nie do Warszawy. Być konduktор, coraz wolniej, coraz śpiesza tylko raz. Wypić zdrowie, doczkę soli ubranie, pozwól nam. Jedzie pociąg z daleka, dla nikogo nie czeka. Konduktorze łaskawy, byle nie do Warszawy. Jedzie pociąg z daleka, dla nikogo nie czeka. Konduktorze łaskawy, byle nie do Warszawy. Byle nie do Warszawy. Byle nie do Warszawy. Moi drodzy, będzie jeszcze jeden taniec, taki na bis. Znacie taki taniec, mam chusteczkę haftowaną. Zróbmy jeszcze jedno kółeczko, jedno ostatnie kółeczko i później będą, jak widać, atrakcje. Słuchajcie, jest taka prośba strażaków, żeby tam na razie nie podchodzić, oni się przygotowują. Zostańmy tutaj jeszcze na kilka minut. Ostatnie kółeczko, za chwilę tam się udacie na te kolejne atrakcje. Szybciutko robimy kółeczko, szybciutko. Może tutaj pani chyba zna tą zabawę też, proszę. Do kółeczka, takie małe kółeczko zrobimy. Mam chusteczkę haftowaną, w ten sposób będziemy śpiewali. Kółeczko kręci się w prawą stronę. Ja zaraz wybiorę jedną osobę do środka. Myślę, że bardzo dobrze znana. Ta, ten taniec jest. Znana piosenka, znany taniec. Jest kółeczko. Może którąś z mam poproszę do środka. Może tutaj panią z tą chusteczką do środka. Będziemy śpiewali w ten sposób. Mam chusteczkę haftowaną, wszystkie cztery rogi. Kogo kocham, kogo lubię, rzucę mu pod nogi. Tej nie kocham, tej nie lubię, tej nie pocałuję. A chusteczkę haftowaną tobie podaruję, dokładnie tak. A więc uwaga, mamy kółeczko, panią mamy w środku. No to rozpoczynamy nasz taniec. Zaraz będzie muzyka. Mam chusteczkę haftowaną, wszystkie cztery rogi. Kogo kocham, kogo lubię, rzucę mu pod nogi. Tej nie kocham, tej nie lubię, tej nie pocałuję. A chusteczkę haftowaną tobie podaruję. Wybieramy teraz kogoś z kółeczka. Tak jest i zamiana. Nie, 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 moje kochanie, bo mnie mama zbije za całowanie. Jeszcze raz.
Haftowaną wszystkie cztery rogi. Kogo kocham, kogo lubię, rzucę mu pod nogi. Tej nie kocham, tej nie lubię, tej nie pocałuję, a chusteczkę haftowaną tobie podaruję. Słuchajcie, kółeczko będzie się w prawą stronę. Idziemy cały czas, tak? Tym kółeczko, trzymając się za ręce. Mam chusteczkę haftowaną, wszystkie cztery rogi. Kogo kocham, kogo lubię, rzucę mu pod nogi. Tej nie kocham, tej nie lubię, tej nie pocałuję, a chusteczkę haftowaną tobie podaruję. Wybieramy kogoś? Nie, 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 moje kochanie, bo mnie mama zbije za całowanie.
To jest z prądu czy tylko akcja? Nie.
Jeszcze raz. Mam chusteczkę haftowaną. Kogo kocham, kogo lubię, tej nie kocham, tej nie lubię, a chusteczkę haftowaną tobie podaruję. Szybki wody? Nie, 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 moje kochanie, bo mnie mama zbije za całowanie. Jeszcze raz. Mam chusteczkę haftowaną, wszystkie cztery rogi. Kogo kocham, kogo lubię, rzucę mu pod nogi. Tej nie kocham, tej nie lubię, tej nie pocałuję, a chusteczkę haftowaną tobie podaruję. Ja śmiało wszystko wybrałem, tak jest? Nie, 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 moje kochanie, bo mnie mama zbije za całowanie.
Jak nie wiesz, jak rozpocząć imprezę, pójdź strażak.
Jeszcze raz. Mam chusteczkę haftowaną.
Ale już się dzieci skapli, że można chodzić.
Kogo kocham, kogo lubię, tej nie kocham, tej nie lubię, a chusteczkę haftowaną tobie podaruję. Wybieramy, tak jest? Nie, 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 moje kochanie, bo mnie mama zbije za całowanie.
No w sumie sama wlazła pod taką wodę.
Jeszcze raz. Mam chusteczkę
Idziemy?
Ten telefon.
haftowaną. Kogo kocham, kogo lubię, tej nie kocham, tej nie lubię, a chusteczkę haftowaną tobie podaruję. Wybieramy? Nie, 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 moje kochanie, bo mnie mama zbije za całowanie. Jeszcze raz. Mam chusteczkę haftowaną. Kogo kocham, kogo lubię, tej nie kocham, tej nie lubię, a chusteczkę haftowaną tobie podaruję. Wybieramy? Nie, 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 moje kochanie, bo mnie mama zbije Za całowanie. Uwaga, ostatni raz wybieramy na koniec. Mam chusteczkę haftowaną, wszystkie cztery rogi. Kogo kocham, kogo lubię, rzucę nie pod nogi. Tej nie kocham, tej nie lubię, tej nie pocałuję. A chusteczkę haftowaną tobie podaruję. Ostatnia osoba na koniec. Nie, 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 moje kochanie, bo mnie mama zbije za całowanie. Ej, damy szansę jeszcze na Karoleczkę przypomnij. Mam chusteczkę haftowaną, kogo kocham, kogo lubię. Tej nie kocham, tej nie lubię, a chusteczkę haftowaną tobie podaruję. Pięknie wam dziękuję serdecznie, pa pa! Chcecie się skorzystać z atrakcji, które się właśnie pokazują. Dziękuję wam za przybycie na festyn. Ja się z wami powoli powoli żegnam. Do widzenia, pa pa!